Część społeczeństwa na zachodniej Ukrainie jest zniszczony, ale nie jest to tą sprawą, która jest nakręcana i hiperbolizowana w Polsce.
Bohatera Ukrainy.
Czyli mamy teraz nowoczesnych bohaterów.
Mam wrażenie, że od jakiegoś czasu świat zwariował. Już chyba każdy zdążył zauważyć, że media w Polsce zmieniły się w bagno, których jedynym celem było plucie na opozycję, ale istniały jeszcze rodzynki, które potrafiły utrzymać dobry poziom w tych ciężkich czasach, a jedną z tych redakcji był Kanał Zero, ale niestety dla nas wszystkich te czasy świetności Kanału Zero mogą się już kończyć, bo w ich programach zaczynają się pojawiać treści, które są wprost antypolskie, na które prowadzący nie odpowiadają tak, jak Kanał Zero zrobiłby to jeszcze jakiś czas temu. Zresztą sami ocenicie, czy coś takiego przystoi tak wielkiej i szanowanej redakcji. Mimo tego, w co każe nam wierzyć propaganda TVP i innych tego typu wspaniałych stacji, wiele osób dalej nie dało się oszukać, że kult pewnego pana, którego nazwisko zaczyna się na B, a kończy na Andera, wcale nie jest wychwalany pod niebiosa przez naszych podobno przyjaciół. Niestety zamiast wprost mówić, co tak naprawdę oznaczają czarno-czerwone flagi i za co jest odpowiedzialny ich bohater, próbują przekonywać, że to wcale nie tak, że jest on dla nich symbolem wolności i walki o niepodległość.
Przepraszam, że panu wejdę w słowo.
Chciałem się odnieść.
Chciałem tylko dopytać o jedną rzecz, bo pan powiedział, że dla części Ukraińców Stepan Bandera to bohater.
Tak.
Bohater narodowy. A dla pana, panie ambasadorze, czy dla pana Stepan Bandera jest narodowym bohaterem? Jest pańskim bohaterem?
Dla mnie osobiście Stepan Bandera jest osobą, która walczyła za niepodległość Ukrainy. I jeżeli się okaże, że Stepan Bandera, z tego co wiem, z tego co znam, nie był nie uczestniczył w zbrodniach, czy nie zabijał ludzi, to znaczy nie zabijał na Wołyniu, na Rzezi Wołyńskiej, to on zostanie taką osobą.
Przed wojną zabijał.
To znaczy, że te osoby, które popełnili, to muszą ponieść odpowiedzialność za to. I tutaj nie ma dwóch zdań. I uważam, że na pewno, jeżeli tacy ludzie...
Ale na czym polega ta odpowiedzialność, panie ambasadorze, skoro Czuprynka, czyli Szuchewicz, ma dwie ulice we Lwowie, skoro Chamczuk ma ulicę w Buczaczu, ma pomnik w Buczaczu.
Przepraszam, w Czortkowie, pomyliłem się.
W Czortkowie, przepraszam, w Czortkowie.
To ja powiem.
Polega na tym, że był etap, okres w rozwoju stanowienia niepodległości Ukrainy, który te osoby były znane albo były odbierane przez społeczeństwo ukraińskie jako bohaterowie. I tutaj się całkowicie zgadzam z panem profesorem Motyką, że którzy walczyli o niepodległość Ukrainy przede wszystkim z sowiecką Rosją i z KGB.
To, jakie oni robią fikołki logiczne, aby go wybielić, przyćmiewa umiejętności wszystkich światowej sławy gimnastyków. Korzystając z tego typu argumentacji, bez problemu dałoby się udowodnić, że słynny austriacki malarz wcale nie wyrządził światu największej krzywdy w jego historii, bo w końcu to nie tak, że on osobiście zrobił wiadomo co z tymi milionami ludzi, A jeśli nie zrobił tego osobiście, to przecież nie powinien być z tymi wydarzeniami kojarzony. A to, że to on wydawał rozkazy i był prowodyrem tych wydarzeń, to już nieważne, kogo to obchodzi. Ja bym się nie ograniczała i poszła o krok dalej, bo jeśli zaaplikujemy tę logikę do obecnej sytuacji, to wychodzi na to, że Putin, którego na 100%, 99,99% Ukraińcy nienawidzą, też nie zrobił nic złego, bo przecież on sam własnymi rękami żadnych haniebnych czynów się nie dopuścił, a jedynie wydawał rozkazy, więc w sumie nie ma co się go czepiać. Mam nadzieję, że już wystarczająco pokazałam, jak bardzo absurdalne są te ich sposoby na walkę z prawdą historyczną. Bardziej niepokoi mnie fakt, że Mazurek jakoś tak nie za bardzo miał ochotę kontrować te głupoty, które Andrij Deszczyca gadał. A chyba wszyscy dobrze wiemy, że jeśli chce, to potrafi komuś tak przyłożyć ripostą z backhandu, że aż nie ma co zbierać. Pewnie ktoś z was teraz pomyśli, co mnie obchodzi jakaś tam losowa wypowiedź jakiegoś Ukraińca, który tak realnie nie ma żadnego prawdziwego wpływu na politykę, ale spokojnie, osoby, które wprost są związane z tym światem, wcale nie mają dużo lepszych poglądów. W końcu sam ambasador, kiedy został zaproszony na wywiad do kanału Zero, zaczął opowiadać takie rzeczy.
Ale do końca nie rozumiem, po co to jest tak nakręcane w sposób jednoznaczny, że to jest bohater i że to jest zagrożenie dla Polski. W Ukrainie traktowanie Bandery jest dość proste, że on walczy z ruskimi, że jest jednym z liderów walki o niepodległość Ukrainy i pod takim kątem jest i Szuchewicz i inni osoby, które walczyli w II wojnie światowej, postrzegani. Dyskusja historyków otworzy więcej wiedzy, więcej faktów i dyskusje publiczne będą, czy społeczne będą w inny sposób postrzegane, niżeli teraz to wygląda jako narzucanie stanowiska polskiego. Bo w Ukrainie się patrzy po innemu i flaga czerwono-czarna ma inne znaczenie niż w Polsce i reakcje niezrozumiałe na przykład dla społeczeństwa ukraińskiego, po co jest na tyle rygorystyczna i sensytywna, chociaż dzisiaj to jest w ogóle wszystko ma inne znaczenie. I flaga, i symbol Bandery nie jest on żadnym bohaterem. On jest w części społeczeństwa,
Ale został za takiego uznany w 2010 roku, jeśli dobrze pamiętam, mam zapisane.
on
W 2010 roku dostał tytuł bohatera Ukrainy.
w części społeczeństwa na zachodniej Ukrainie jest czczony, ale nie jest to tą sprawą, która jest nakręcana i hiperbolizowana w Polsce. Czyli mamy teraz nowoczesnych bohaterów. Bohaterów, którzy zginęli broniąc kraju, bohaterów, którzy walczą nadal na froncie i to oni będą promowali przyszłość, czy formowali przyszłość Ukrainy, a nie historyczne postaci, których jest dość dużo.
Nie rozumiem, panie redaktorze, po co to jest tak nakręcane? Może jest to tak nakręcane, ponieważ ukraiński bohater to jeden z największych skurwysynów w historii całego świata, A w piekle smaży się w tym samym kotle co Stalin czy Pol Pot, a przynajmniej taką mam nadzieję, bo właśnie na to sobie zasłużył. Podejście Polaków w tej sprawie nie ma nic wspólnego z jakimkolwiek hejtem. Jedyne, co jest ważne, to prawda historyczna i to, aby ofiary tych wydarzeń mogły w końcu spocząć w godnych warunkach, a nie w bezimiennych grobach, gdzie nikt o nich nie pamięta, a rodziny bliskich nie mają jak pożegnać swoich przodków. Tu nie chodzi o jakieś polityczne racje, a o szacunek, którego ukraińscy politycy nie potrafią wyrazić, a mimo tego ciągle przekonują nas, że Polacy i Ukraińcy to wielcy przyjaciele. No nie wiem jak wy, ale ja myślę, że nie da się stworzyć przyjaźni na kłamstwie, a fakt, że do dzisiaj w taki sposób wychwalają Banderę, jest jedną z największych przeszkód, aby nasze narody mogły w końcu zakopać topór wojenny, którym atakowali nas podwładni Bandery.
УПА! Герої України! УПА! Герої України! УПА! Герої України!
Może i Ukraińcy już o tym zapomnieli, może i ich o tym w szkołach nie uczą, ale to wcale nie oznacza, że my nie pamiętamy. Jeśli ukryjesz prawdę, to ona wcale nie znika. Tak samo jak z raną. Im dłużej nie pozwolisz jej się zagoić, tym bardziej będzie się babrać i zbierać kolejne zakażenia. A co jak co, ale Ukrainie zdecydowanie powinno zależeć na zakończeniu tej wojenki. Co sądzicie o wypowiedziach pana ambasadora? Uważacie, że tego typu poglądy przystoją osobom piastującym to stanowisko? Myślicie, że Kanał Zero robi dobrze, że zaprasza takich ludzi, czy może nie powinien im dawać pola na prezentowanie tego typu poglądów? Dajcie znać w komentarzach. Niestety, ja muszę już lecieć, ale zanim sobie pójdziecie, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo może się okazać, że nasza kochana, uśmiechnięta Ukraina wpadnie na pomysł, aby uczyć w polskich szkołach ukraińskich przyśpiewek. Zrobione? Jeśli tak, to wielkie dzięki. Do następnego. Papatki.